Witam was w drugim odcinku Minecraft Mechanizmy. Dzisiaj wybudujemy stoniarkę. A więc tak o, budujemy najpierw coś takiego, tak żeby tutaj cztery kratki były wolne. Tu już jak już takie wybudujemy, ustawiamy tutaj pistony zwykłe. Tu wylewamy wodę i sobie to obudowywujemy. Dobra. Najlepiej by było, jakby tu były cztery wysokości. Ja to sobie wybuduję i widzimy się po cięciu. Dobra, z powrotem jesteśmy, już mamy wybudowane, to teraz tutaj podchodzimy. Stawiamy 4, opóźniamy o 3. I teraz tego, od tego jest tak. I tu o. Raz, dwa, trzy, cztery. Blok. To. Takie coś. Aha. Jeszcze źle. To też opóźniamy o 3. Dobra. Czekajcie chwilę. Dobra, już wiem, co źle zrobiłem. To. O. I to powinno być tak. O, teraz to. Tu jedno. No, i działa. I teraz podłączamy tutaj, dajemy redstone pochodnie. Tak na chwilę. A tutaj, w sensie nie tutaj, tylko to podłączamy. Ja tu daję pochodnie, żeby to się wysunęło. Tą wodę trzeba przykryć. I tutaj wylać lawę. Dobra, jak to się już wyleje, to zabieramy tą pochodnię, czekamy chwilę. I się robi z tą. No. I tutaj można sobie przedłużyć to tak, żeby tutaj dać jeszcze jeden i tak. I to się by przedłużyło jedną kratkę i dalej. Dobra. No, dzięki za oglądanie, subskrybujcie, no i cześć.